Witajcie, ja nazywam się Bartek Świergiel, jestem przewodnikiem i krajoznawcą. Zwiedzam polskie miasta. Pokażę Wam miejsca, jakich nie znacie. Czas na Bydgoszcz! Nazywane często Wenecją Północy, leży nad Brdą i Wisłą oraz licznymi kanałami. Symbolem są spichlerze, pomnik łuczniczki i ta młodsza i szczuplejsza koło Nowej Opery, zwana Fit. I rzeźba przechodzący przez rzekę. Według legendy miasto zostało założone przez dwóch braci, Byda i Gosta, stąd nazwa Bydgoszcz. Ale tak naprawdę lokacji miasta dokonał ten pan, Kazimierz Wielki, w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku. Zastał Bydgoszcz drewnianą, a pozostawił murowaną, ale już niewiele zostało z tamtego okresu. Kiedyś w Bydgoszczy stał taki zamek. Szwedzi go wysadzili w powietrze i spalili. Teraz stoi tylko makieta. Kojarzycie bitwę z tysiąc czterysta dziesiątego roku? Była pod Koronowem niedaleko Bydgoszczy. Na tym zamku Władysław Jagiełło oczekiwał na ostateczne zwycięstwo nad Krzyżakami w Wielkiej Wojnie, zakończone pokojem w Toruniu w tysiąc czterysta jedenastym. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku w bydgoskiej Mennicy stworzono najdroższą monetę w historii Polski. To sto dukatów Zygmunta trzeciego, warte jest milion trzysta dolarów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku bydgoszczanin Marian Rejewski, Zygalski i Różycki złamali szyfr Enigmy. Przy ulicy Gdańskiej jest ławeczka, która właśnie go upamiętnia. W ręce trzyma notatki, obok maszyna szyfrująca. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku była tak zwana bydgoska Krwawa Niedziela. Naziści dokonali krwawych egzekucji, między innymi w Dolinie Śmierci. Dziś na Fordonie są pomniki, które przypominają o tamtych chwilach. Warto poznać wybuchową historię Bydgoszczy w Eksplozeum. W czasie drugiej wojny światowej działała tutaj D A K Fabrik Bromberg, produkcja nitrogliceryny. To dawka wiedzy o technice wojennej, wędrówka przez liczne mroczne korytarze z tamtego okresu. Można też się dowiedzieć, kim był Nobel i jakich mieliśmy noblistów. Jednym z noblistów był prezydent Lech Wałęsa, który zaznaczony jest na bydgoskiej Alei Autografów. Jest też autograf Zbigniewa Bońka, wychowanka Zawiszy Bydgoszcz. Obok alei stoi zabytkowy tramwaj. Kiedyś na ulicy Długiej takie właśnie jeździły. Dzisiaj pełni funkcję informacji turystycznej. Dzisiejsza Bydgoszcz znana jest z tego, że jeżdżą tramwaje firmy PESA.
Ale każdy tramwaj jest nie tylko oznaczony numerem seryjnym, ale również i nazwiskiem znanego mieszkańca. Przy ulicy Długiej zaznaczony jest osiemnasty południk długości geograficznej. Odmierza tak zwany czas bydgoski, czyli o dwanaście minut wcześniej niż na naszych zegarkach. To jedyne miasto w Polsce, gdzie linia południka przechodzi przez sam rynek. A ta kula ziemska na Wyspie Młyńskiej ma właśnie o tym przypominać. Ta wyspa to najpiękniejszy zakątek Bydgoszczy. Na ponad sześciu hektarach stoją tutaj stare magazyny, spichrze i młyn Rotera. Dom Leona Wyczółkowskiego, jego kolekcja obrazów. Kopie dziesięciu obrazów rozmieszczone są w całym mieście, w takich właśnie gablotach. Jednym z ważniejszych obrazów Leona Wyczółkowskiego na szlaku jest pogrzeb Słowackiego na statku Mickiewicz. To historia sprowadzenia ciała Słowackiego z cmentarza Montmartre w Paryżu statkiem parowym do Krakowa na Wawel. Oglądaliście film Magiczne Drzewo? Tutaj kręcono wiele scen, a to krzesło ponoć spełnia marzenia wszystkich dzieci. Wystarczy usiąść na parę sekund, pomyśleć życzenie i pewnie będzie spełnione. Wyspa Młyńska to zielone serce miasta, gdzie kultura łączy się z rozrywką. A jak rozrywka, to Myślęcinek. Ten park ma osiemset hektarów powierzchni. Jest ogród zoologiczny. Niewielki, ale bardzo ciekawy. Tak blisko łosia można zobaczyć w zoo albo na polskich drogach.
Jest też ogród botaniczny, jeden z największych i najpiękniejszych w Polsce, podzielony na kilka stref tematycznych i klimatycznych, między innymi ogród motyli czy alpinarium. Jest też zaginiony świat dinozaurów, a między drzewami słychać ich odgłosy. To idealne miejsce na wypad z dziećmi. Kiedyś był tutaj szlak kolejki wąskotorowej, ale ktoś ją spalił i teraz rdzewieje. Przez miasto przeprowadzony jest szlak T H dwa O, to woda, przemysł i rzemiosło. To historia piętnastu miejsc wpisanych w przestrzeń miasta, organicznie związanego z wodą. Kanał Bydgoski jest najstarszym czynnym obiektem tego typu w Polsce. Ma ponad dwieście pięćdziesiąt lat, został stworzony w czasach Fryderyka Wielkiego. A wieża ciśnień na Wzgórzu Dąbrowskiego to idealny punkt widokowy na miasto. A w niej Muzeum Wodociągów, toalet i historii wież ciśnień z całej Polski. Pływa też tramwaj wodny, a w Starym Porcie znajdują się dawne barki. Jest to tak zwany pomnik wioseł w Smukale bydgoskiej dzielnicy, który ma przypominać o tym, że w pięćdziesiątym trzecim i sześćdziesiątym szóstym roku tutaj po tej rzece Brda pływał ksiądz Karol Wojtyła. No wioseł nie ma, ale chociaż flaga papieska o tym przypomina. Jedną z największych atrakcji jest Muzeum Mydła i Historii Brudu. Tu dowiemy się, że Preisnitz stworzył pierwszy prysznic, poznamy największego brudasa w historii. Można tu stworzyć własnoręcznie mydło zapachowe, ale są dwa hasła przewodnie tego muzeum. Myjcie się dziewczyny, bo nie znacie dnia i godziny. Myjcie się chłopaki, bo zjedzą was robaki. Są też liczne fontanny, jak na przykład ta multimedialna w dzielnicy muzycznej, albo najsłynniejsza Potop Lepkego z tysiąc dziewięćset czwartego roku, przy której każdy musi sobie zrobić zdjęcie. Tuż obok pyszna lodziarnia, gdzie serwują jedyne w swoim rodzaju lody bydgoskie. Taką mają nazwę. Skórka pomarańczy, wanilia i czekolada w jednym.
Musicie też spróbować pralin prosto od sowy. Są w kształcie motylka, piramidki, mnóstwo smaków. Bardzo smaczne. To jest jedna z najnowszych atrakcji w Bydgoszczy. Papugarnia. Podobno największa w Polsce. Stoję przy ulicy Toruńskiej, gdzie rośnie najstarsze drzewo w Bydgoszczy. Ma ponad pięćset lat i nazywa się Dąb Bartek, więc musiałem je zobaczyć. Czy wiesz, że na ulicach Bydgoszczy z obumarłych pni drzew powstają niesamowite rzeźby? Są elfy, krasnoludki, a to jest kobieta w gołębiach. Ta nazywa się Zaraz Zagramy. Wiecie, co to za obiekt? To pomnik Mikołaja Kopernika w Bydgoszczy. Sam byłem w szoku, jak pierwszy raz go zobaczyłem. Zastanawiałem się, dlaczego taki dziwny. Co prawda siedemdziesiątego trzeciego, może nie mam duszy artysty, albo bydgoszczanie nie przepadają za Toruniem. Sam nie wiem. Pamiętajcie, że codziennie na Starym Rynku o godzinie trzynastej trzynaście i o dwudziestej pierwszej trzynaście pojawia się mistrz Twardowski. Podobno w tej kamienicy mieszkał. Dzisiaj znajduje się na Księżycu. W Bydgoszczy powstała tak zwana trasa alternatywna, czyli między innymi szlakiem murali. Dlaczego? Może dlatego, że tu powstał pierwszy mural wysoki na dziesięć pięter. Za mną Paderewski, obok Chopin, a na środku stoi Filharmonia Pomorska, bo to dzielnica muzyczna. W dzielnicy muzycznej nawet plac zabaw jest muzyczny. Najpiękniejsza ulica w Bydgoszczy ma tylko dwieście pięćdziesiąt metrów długości. To ulica Cieszkowskiego. Tutaj, gdyby nie te samochody, można by pomyśleć, że czas zatrzymał się ponad sto lat temu. Cała ulica w stylu secesyjnym z okresu Belle Époque. Każda kamienica ma tyle detali, że można byłoby się tu uczyć historii sztuki. Urok Bydgoszczy polega między innymi na tym, że to wciąż miasto nieodkryte, zarówno jeśli chodzi o historię, architekturę, jak i kulturę. I to nieodkryte tak dla samych mieszkańców, jak i turystów. Sprawdźcie to sami.